Ja też nie.
Nie mam cheatów. O,
No nie, skraszował mi się LOL.
Co?
Dobrze, jednego bota mniej.
Ej.
<laughs>
Kto tak szybko wyszedł? Seba.
magia.
Nie zwarduję ci red.
A, bo my już gramy. Wow.
Ej, nie. O.
Nie śmiać się z tego, jak zaczynam.
Jak psita.
Dobrze.
Tak, stara. Czekaj chwilę.
Pito, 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 pito.
A sam jesteś psina.
O, będę miał dwóch na topie. Pod wieżą sobie postoję.
Albo ja dwóch tam idę.
Jestem Drake'iem.
Nie.
<laughs>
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 Hop i ska.
A mogę, a nie będę flashował, bo... Czekaj, oni nie mają dżungli, to kurde.
Seba w szósty level wbijesz w czwartej minucie.
A tu widzisz.
To ja od razu idę tu, później tam, później jeszcze raz.
Sona, ty głupia babo.
Ej, dobra, Nidalka super, cię ja gram na Heimerdingera. O fuck.
Czyli mówiłem, a mnie nikt nie słuchał, jak zwykle.
Ej, Dave, zamieniamy się
Ta
Co?
Ej, zamienimy się liniami, bo ja nie chcę grać.
Nidalka ma cheaty.
Albo nie, ty masz.
Czy ja będę miał Heimera?
Ja mam Heimera, tu go widzę, stary.
Ta Nidalka ma cheaty.
Ej, chodź tu ktoś mi, walnie mi ktoś ten.
Nie.
Co ci walnąć?
To ja mam
No wiesz.
<laughs>
Czak.
Say something, I give in, coś tam.
Myślałem, że dasz radę sam.
No to co ja?
Nie wiem, po co warduję tego.
Rybka, przyjdziesz tu?
To.
Albo nie. Zjebam jestem.
A może mają fajny plan?
Weź jeszcze raz walnij. Jeszcze raz. Bo nie wiem, ile ma HP. Jeszcze z dwa. Dobra, starczy. Starczy tego dobra.
Ale będę miał ciekawe.
Kutasy.
Złe specjalizacje wziąłem chyba. Bo mam
Tam byś był.
Ty mnie chroń przed dzidami, babo jedna.
za dużo.
No chroń mnie przed dzidami.
Bo za dużo AP mam.
Nie no.
A ona jest taka seta.
Ty umiesz postawić warda, babo?
No. <laughs> Nie tylko jednego.
Zero gangu.
No gang report this junk, please.
Po co ja wilczki zrobiłem? A nie wiem.
Ty głupi.
Co tam? Nie, za wcześnie jeszcze.
Nie no, nie da się grać na nich. Goście mi tak zdzidują i stegują, że...
Po nie, dodałem W. O kurde.
No nic dla schidów, bo ta gościu... Ej, gościuwa mi bije w miniony moje, no.
Liba, ja też tak czasami mam i nie chwalę.
Zostaw, suko, moje to są.
LOL, dalej zero gangów. A te działka jego napieprzają, ja pierdolę. Nie wiem, o co chodzi. Ej, no weźcie tego działka, bo ja tego nie obejdę. LOL.
Dobra.
Ale tutaj... Trzeba, chodź tu.
Gdzie? Czekaj, cofnę się i ci tam wbiję. <clears throat> Ło, ty!
Jeszcze mi lasik nie idzie, no bez jaj.
A kupa?
Fajnie na topie się na gra.
Już idę.
Nie, ona ma coś. I te nidarki zostały, zmienili im jakoś skilla, że dzidą rzuca, że łatwiej jej rzucić, czy co?
Nie, właśnie trudniej.
To po prostu ty jesteś lewy.
No ej, no ale każda dzida weszła.
Właśnie jest chyba trudniej teraz.
Stoję za minionem, pada minion, od razu dzida leci prosto we mnie, no.
Weź szykuj stuna już.
Człowieku, jakie HP nie ma chwilowo. No ej, no bez jej nawet zacytować nie mogę.
Masz stuna?
Ja chwilę, bo teraz ja manę nie mam.
Tylko oni agresywnie grają.
No mam.
To dawaj.
No bez jej czy nie obiło. No teraz.
<laughs> No to fest!
Ej, no bez jaja, tu padnę. No nie.
Zaraz ci wbiję. O, czekaj, bo do Dawida muszę iść.
Spokojnie.
Po co? Olać go.
Gankować ci... O, Yasuo.
No patrz, ja mam 22 last hity tylko. Ty Sona mnie nic nie chroni przed dzidami.
Działko mi było, Taureta podchodziło.
Nie pomogę.
Ty Sona masz mnie przed dzidami i innymi skillami chronić, a nie.
Ja walę tą grę, idę na topa.
O, są tam.
A szkoda, że nie padł ten Yasuo. To mu końcówka została. Bo miał first blooda. O.
Ty jeszcze nikt nie walnął bloda?
A to jest ten, normal.
No.
Ale ziani.
<laughs> Już powinien.
Ja zaraz walnę, czekajcie. Znaczy, że
Bo
No to już.
ja padnę.
mnie ładnie Sona leczy, ale mnie nie chroni przed dzidami.
Czekaj, bo tego Heimerdingera trzeba ścisnąć.
On ma 30 farmy, a ja nie mogę farmić. Lol, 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 lol.
Oj, tam narzekasz.
<laughs> I tak to wykieruję.
No patrzcie się, ile on jest last hitów przede mną, ja nie
Dobra, trzeba dawaj.
Czekaj, już.
umiem last hitować.
Już idę, milord.
Tyż ma to mnie lepiej przed dzidami chroni, no dobrze.
Gdzie on jest? Wstawię sobie.
I co mi tak mana schodzi? No, no, czekaj, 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 bo ja nie mam. Czekaj, dobra.
Dawaj, ładuj go. Teraz.
O!
Jak na... Bije to działko.
Jak na...
Jak na...
Bije to działko.
<laughs>
Bo tak na takie kombosy już go będę ściągiwał.
Jak na pierwszej wojnie bije, nie? Nie, no weź. Ja się muszę cofnąć, a mam last hitów mało. Bo zero gangów.
Już idę, już.
<laughs> Wszystko na gangi zwalać. Zawsze jest przez junglera.
A gdzie ty jesteś?
<laughs>
Ty, gdzie ty jesteś?
No wiadomo, co nie?
Ja się cofnąłem, bo ja już nie mam HP.
Daj chwilę do ciebie, może coś ogarniemy.
No to szybko, ja idę blue zrobić i zaraz wbijam. Jeszcze się cofnę, bo nie mam HP. <laughs>
Czekaj, bo u energii nie ma. Aleś tu oni chyba warto nie mają.
O tak.
No patrz, on ma 60 last hitów, a ja gówno, dupa, jestem ciotą.
Zaraz wbiję Ziba, spokojnie.
Jo.
O! Ten mi znowu koleś, to...
<laughs> Nie denerwuj mnie, nie zdjąłbyś go.
Wiem. <laughs>
I tak kasisz.
Ja się tu
Ziba, spokojnie tam.
O.
Przedobić szósty.
I go blue and two. Więc spokojnie, ludziki. Szósty akurat mi wejdzie, będę miał ulta, to wam spowolnię i...
Ziba, jaka farma? 38, no bez.
No chyba się już wracać musiałem, nie?
Nie. Ja się wróciłem już 3 razy i mam 33.
Jak ta Sona nie umie mnie ochronić przed dzidą, tylko wszystkie dzidy we mnie lecą, zamiast wy...
To chłopie, no to ty się uchroń.
Ziba, ty też masz omijać się.
Gościu, jak ja grę jestem supportem, to zawsze przed dzidą chronię, wbiegam przed dzidę, a nie. Tak jak ta Sona.
To biegaj dalej, co tam?
Dawać tego.
Nikogo nie sfokusowaliśmy.
Ej, czego ja nie mogę kliknąć tego działka, lol?
Ziba ten ult trochę wcześniej powinien być, ale jest git. Brawo, brawo. Brawo. Chcecie, to chodźcie Drake'a.
Ja mogę pomóc.
Seba zaraz bijesz, okej?
No już, już. Drake'a zrobimy. Tylko nie wiem, czy nie padnę na tym Drake'u. Ziba, chodź podejdź. Teraz ty tankuj, ty tankuj. Podejdź bliżej, o.
Ty, bo on mnie bije!
No to o to chodzi, nie?
<laughs> Padnę. <laughs>
Głównie.
Trudno się mówi.
<clears throat> Red i wbijam.
Seba za ile bijesz?
Dawid, kiedy chcesz, żebym wbił? <laughs> Jak najszybciej.
Nie wiem. Ja się tu trzymam ledwo, ale się trzymam.
No to zaraz, chwila.
Nie mam jak cofać się.
Robię reda i wbijam.
To jest denerwujący.
Raz cofnę i mam po wieży. To.
To nie cofaj, nie cofaj.
<clears throat>
Ten.
Jak ty się ledwo trzymasz, jak ty masz prawie całe HP?
No bo ciężko jest, bo przed chwilą miałem 200, ale się wyleczyłem.
<laughs> O! Kozak, wyleczył.
Typ ma... Daj, znaczy tego Seba. Już już?
Już, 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 już.
Ale wbiło tędy, wiesz, o tak, o tu.
Mhm.
Czaisz?
Tak, tak. Którędyk?
Może tak od tędy nie z krzaków, tylko tam dalej.
Dobra, dobra. <clears throat> To szykuj tego, tylko że ulta nie mam.
Ja mam. To jest Heimer. Zobaczył cię?
Kurwa. No.
Dawaj, dawaj, dawaj! LOL!
Czekaj. O, sorry. Czekaj. O, o. Gitara, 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 mamy go. Sorry, że tak nie wbiłem, ale...
Dobra, nice.
Dobra, zabij TT, ja idę na jego blue.
Nie.
Ej, daj mi go. Albo dobra, to lepiej.
Fail ult. Trafiłem tylko w tego Ezreala.
Tylko z minion.
Znaczy...
Cofnąłem się. O, może mi puszczą.
Trafiłem przez chwilę, ale mi uciekła szmata jedna. Tym swoim koniem całym uciekła mi.
No nie, już się dorwali wieży. Uff, zdążyłem.
<clears throat> Idę, Dawid. Ale nie wiem, czy coś... Mam ulta, ale wątpię.
Nie, to są boty. Zjedziemy. Czekaj, czekaj. To mi się 5 sekund skill musi mi się odnowić.
Nie, to niech podbiją trochę, nie?
Ale ten, kogo fokus?
Nie wiem, kurde. Yasuo można.
Tak?
Dobra, dawaj. O, w nikogo, no to fest.
Aha.
<laughs> Dobra, ulti chciałem.
O, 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 o.
SS.
Oj, oj, oj.
O!
Dobra, nie ważne.
Ale fail.
Niepotrzebnie go goniliśmy aż tam pod wieżę.
Kurde, patrz, on tu stoi, no nie? A ja puściłem kół w tamtą stronę, ten przeskoczył na drugą.
A ja mogłem...
Co?
A zresztą.
Co ty do peta
Dobra.
Ja bym trafił tego
Co?
gadasz, Dawid?
ulta.
No. A po...
Dobra, to jest ten
Ja też nie mogę lasidować przez tą typiarę, no gościu wami zabiera.
To jest Norman Seba, to o to chodzi.
Co?
No. Rybka, wziąłeś sobie blue?
Dobra.
Oddałem mu blue, ale... Chyba.
No nie bij w moją farmę, szmato jedno, już jest.
<laughs> Siwa!
Spierdzielaj mi stąd, szmato jedna.
Into the night.
No jak mi moją farmę zabiera. Też przez to się ciężej las hituje. Nie mogę ogarnąć tego.
Pierwszy ma 2-0, lol, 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 lol.
Już idę tam do was.
Ej, Taurek mi odpadnie. A chociaż nie.
The night is my veil.
Ale crescendo, tak.
No to nie...
Selo dwóch stało.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Chcesz?
Możesz dać.
To czekaj.
This way.
O, Warda postawił.
Masz.
From the darkness.
Say something, I give it to to to. Dziękuję.
Aha.
<clears throat> Proszę.
Solo cię zabił, typek?
No.
Idę jeszcze raz.
It takes a lot of effort to move like this in heels.
Chłopie, Mareda i Blue.
SS. Co z tego, jak on many nie ma, to z tego żablu.
This
Ale skrócenie 20.
Cerki mu lecą. To nie był cer.
Kurwa.
Rybka, uważaj tam. Idą dwóch na mida.
Bez jaj. Ej, zdjąłbym wszystkich.
Wow, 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 wow!
Trzeba spierdzielać stamtąd. Jest real. On ci z ulta wyjedzie, jeszcze schodzą tutaj.
<laughs> Jeszcze biłem idiota tego warda.
No mówię spierdzielać.
Dobra, olać typa. A mogłem odejść. Mogłem się spodziewać tego zresztą. A tam.
Nie.
Nie przemyślałem tego, ale chociaż zabiłem. Ale Ewelinka ma okropny damage, ty.
Nice SS.
Stopa przyszedł na bota.
No kurde, nawet nic nie powiedział.
Był na midzie i mówiłem, że SS.
Ty, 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 ty.
Tu na midzie? Nie było na midzie.
Był Yasuo nam.
I mogę.
Serio? Nawet nie widziałem.
Przeszedł sobie, no co za ty. Ej, rybka, rybka, wjeżdżam z wurta.
Czekaj, bo ich red stoi.
Nie, coś ja tam nie podaję. A czy ty możesz wjechać? Shit. Say something I give it up.
Ich red stoi cały czas i Drake można by co wbić.
Wow!
Shit!
Nie wierzę.
Shit!
Jak to bije?
Ej, zabiję? Nie, nie będę próbował nawet.
A co zabije?
Nie, bo chciałem się zabić. Daj, uciekaj stamtąd.
Ja mam za 16 sekund ult, ale nic nie zrobię.
Idź tam, Peter. Idź. Idź, idź.
Zasłaniaj Tidex. <laughs>
Cover me, cover me, cover me, cover me.
Dobra, mam ulta, mogę wbić, jak chcecie.
To teraz to już za późno, za późno trzeba.
Czekajcie.
Ja bez ulta jestem, znaczy, no już mam mało ulta.
Ja też nie mam.
To dobra.
Trzeba nie wbijaj, to będzie samobójstwo.
Dobra, idę na ich reda.
Say something I...
Chociaż mam reda, ale wolę im zakosić. Nie ma.
Ten Jasau będzie problemem tylko w tej grze. I ten Heimerdinger, bo ma fajne.
Gdzie ten Heimer?
Dziwne by było, jakby Heimer Dinger...
Wbijaj, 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 wbijaj.
Szybko leczenie. Władłem.
Szybko leczenie wpadłem. No.
Dobra, idę do was. Idę Ziba.
Widzisz, jak szykoła monet.
Jak myślicie, zdejmę, nie zdejmę Jacksona combo.
O.
Albo Trinity.
Oni mają warda tam w tribuszu chyba.
No mają.
Rybka, ale słaba farma. Idzie Yasuo.
Nie denerwuj mnie, człowieku.
Yasuo robi wam plecy. I będzie 4 na 4. 5 na 4.
Nie mam ulta. Uciekać, uciekać tam.
Ja mam o fuck. Pułapkę. Ale trap. Ile ta pułapka bije, lol?
Patrzcie się na tą Sonę. Amazing.
Dlaczego ultem nie wie?
Lecę, lecę.
To byś padł.
Chciałbyś mnie tam.
Łapiemy?
Łapiemy.
If I must.
Lol.
Stunuj tego.
Ja typa sam zjadłem Seba! Ty kolesie!
No! On ma flesza, skąd ma flesza?
<laughs> No nie zabiłbyś go!
No i to rzuciłem. Lol, jaki retard. Łanku poszło, typa łanku. Ale jestem szybki. Lol.
Jo, by mnie zabiło to jego kurde gówniana maszynka.
Is my veil.
Jakiego farta miałem.
Ale damage to jest okropny. Chodźcie na... Nie no. <laughs> Chodźcie na Drake'a.
Help me. Guys, someone.
Guys, yes.
<laughs> Demek, wrył się sam.
If I
No nie, już miałem skakać.
On nie trafił. Jak miło. Stunuj! Stunuj!
Co za...
Teraz! Teraz! Brawo, bardzo ładnie. O nie, o. Nie. A miało być tak pięknie.
Wbrew pozorom ten Heimerdinger pije z tych kanałów.
Opi, opi, opi. O, wciul na kurwia.
No.
<clears throat> O tak zrobimy.
Tylko, że go mam na kom.
Idę na bota, zrobić wam kota.
<laughs> Ziba!
To...
Co rymy?
Rymuję, choć tak nie czuję, ziom.
<clears throat>
A Ziba jest dobry, podszedł sobie.
No, chroń mnie przed tą dziką.
Czekajcie tam, zrobię blue i wbiję do was.
Może się mit sam spuszuje, wtedy na to.
Może.
No chyba się spuszuje. Jak miniony nie przyjdą. O nie przyjdą, dobra. A nie, czekaj, idą. A, idę. Idę na tego bota, wrąbię tam ulta i dziękujemy, do widzenia, dobranoc.
Tu są, łapać ich.
It takes a lot of effort to move.
O, brawo! Brawo, o to chodzi, o to chodzi, o to chodzi.
Ale to asysty nie dali. Patrz, jakie na fragi.
Chodźcie, chodźcie bić, chodźcie.
Zachład.
Penta! Gdzie jest moja penta, lol?
Dobra, wjeżdżam na pętę. A może nie, trzy.
Nie mam smajta.
Trzy armatki mi tam stały.
Co?
Idę po laskity, bo cienko mi idzie.
Bo jak się przestraszyłem Tibersa.
Bo ten Yasuo tam, ten tego.
A.
Ej, stoję tu cały mecz i czekam, aż ktoś podejdzie. Ej, weź się tam ktoś.
Nie wiem, czy to...
I can smell.
O, Heimer.
O.
Ulti!
Czy rozbije z ulta?
Serio? Ty szmato.
<laughs> Cześć, Dawid.
Już ci nie pomogę. A, zdychaj tas. Tak.
A wbijać! Wbijać!
Nie wbiję, bo musi rybka paść.
Nie ma mnie tam.
Dopiero wbije.
Walcie się. Ja tu jeszcze ich pozabijam.
A nie, fragi są jakieś. Mogę bić. Sobie tam pomogę.
Dzięki.
Dajcie mi go, please. Dziękuję.
Gdzieś ten pajac jakiś był.
Nie mogę po prostu.
Ten coś
Ty mi też psułeś!
Kto?
Ej.
Ty.
Rybka coś się na KS-y wziął. Ostatnio dwa rankedy Ksuni. Też.
Zamknij się.
Ja ci gangowałem, chłopie, dawałem ci kile, a ty tak szedłeś ganki.
Jednego mi dałeś.
No i co? I patrz, jak teraz grasz. Jesteś nafidowany, a gdybyś nie dostał tamtego killa, no to Heimerdinger by był nafidowany.
Jego słowo.
Rybka. Giniesz.
Wal się. Lol. Ty myślałeś, że ja zginę. <laughs> Przecież go zabiję jeszcze. Patrz. Lol.
<laughs> Jeszcze w ciebie.
Penta. <laughs>
Ło.
O lol.
Aha.
Ja się przestraszyłem.
Aha.
<laughs>